Cześć wszystkim, nazywam się Mariusz, witam Was serdecznie na moim blogu Big Fat Daddy. Na moim blogu, jak zapewne zauważyliście, znajdują się różnego rodzaju potrawy, czy to gotowane, czy to pieczone i tak dalej. Gotowanie jest to moja ogromna pasja, bardzo lubię gotować dla moich bliskich. Jakoś tak się bardzo fajnie składa, że niechcący jeszcze im to smakuje, co dodatkowo dodaje mi werwy do działania. A to, co będę starał się Wam pokazać, to są naprawdę bardzo fajne, proste potrawy. Przede wszystkim bardzo smaczne, znalezione gdzieś w internecie i już przede wszystkim raz przetestowane, więc na pewno nadają się do jedzenia. Dzisiaj będę chciał Wam pokazać coś, co najbardziej lubię tak naprawdę. Nie wiem, czy jest ktoś, kto nie lubi pieczarek. Bardzo fajne grzyby całoroczne, chociaż są tacy, którzy mówią, że pieczarki to nie są grzyby. Jeśli ktoś na przykład nie lubi pieczarek, można robić to z prawdziwych grzybów, ale wtedy trzeba czekać do jesieni. Kurczaczek fajny. W zasadzie pierś z kurczaka, czyli to, co tygryski lubią najbardziej. Białe wino. Tutaj taka resztka mi została. Resztka. Nie wypiłem jej. Nie przepadam za białym winem, ale do gotowania nadaje się najbardziej. Co jeszcze mamy? Mamy chrzan tarty, śmietanę 36 do sosu. Będzie to sos chrzanowo-śmietanowy z pieczarkami i kurczakiem. Taki mały talerzyk. Co robimy? Słuchajcie, no kroimy pieczarki, tak? Podstawowa rzecz. Pieczarki można kroić, jeśli są małe, kroję je na 4 razy, jeśli są większe, to na 6. Wiadomo, one się później zesmażą, więc objętość się ich zmniejszy. Autorski przepis, bo jak zapewne za chwilę pojawią się komentarze, o stary, znalazłeś to tu i tu. No tak, znalazłem to. Ponieważ nie jestem kucharzem, nie mam jakby wiedzy wyuczonej. Szukam przepisów w internecie i je sprawdzam. I tyle, tak? Tak, pieczarki mam pokrojone. Odkładam na bok. Tutaj. Nie mam za dużej tej kuchni. Jak ja wchodzę, to już połowę zajmuję, więc trzeba sobie jakoś radzić. Słuchajcie, kolejnym... O, to w sumie mogę tu przesypać. O. Nie będę brudził talerza, że ona będzie miała mniej sprzątania. Powiem wam, z tym sprzątaniem to jest tak, że ja generalnie i tak sprzątam zawsze po tych moich kuchennych rewolucjach. Jakkolwiek nie byłoby posprzątane, żona i tak przyjdzie, będzie 2 godziny spędzać w kuchni. Pozdrawiam żonę. Kolejnym warzywem, które użyję do tego dania, jest szalotka. Docencie to, zjeździłem całą Ostródę, 4 sklepy, nigdzie nie było, dopiero w jednym z supermarketów kupiłem. Kroimy w piórka.
Nawet mi to całkiem zwinnie idzie. Wino jest, na razie go odłożę na bok, żeby się mu krzywda nie stała, bo się może przydać. Jeśli chodzi o przyprawy, ja do tej potrawy biorę cząber, paprykę słodką. No to zabieramy się do pieczenia, smażenia, gotowania. Mam wszystko zrobione, piersi pokrojone. Tak przekrojonego kurczaka doprawiam z obu stron solą i pieprzem. Smażę, ale dosłownie chwileczkę, tylko po to, żeby nabrało fajnego złocistego koloru z dwóch stron. A później to zdejmuję, przekładamy na brytfannę i przed końcem robienia sosu daję do piekarnika i wtedy to tam dochodzi, tam nabiera odpowiedniego smaku. I zaraz po usmażeniu z obu stron, o, już tutaj mamy ładną, fajną skórkę stroną, ja przekładam na ręczniczek papierowy, po to, żeby właśnie odsączyć z tego tłuszczu, bo jak jest za dużo tłuszczu, to też jest niesmaczne. Sam tłuszcz, nie zmieniam tłuszczu w ogóle, jego tu jest w sam raz, nie za dużo. Dodaję szalotkę i dosłownie ją odrobinę podsmażam. Nie chodzi o to, żeby ją zesmażyć całkowicie, żeby była spalona, ale taka delikatna, podsmażona. O. Do tak podsmażonej cebuli dodajemy pieczarki i już nam pieczareczki się nam smażą. Standardowo dodaję cząber. Resztkę miałem. Cały czas pracujemy na tej samej patelni, nie ma sensu w ogóle brudzić innych. O, teraz to dodaję białe wino. Myślę, że wystarczy, nie ma sensu. Jak tutaj zagotuje mi się woda, zrobię sobie troszeczkę bulionu, doleję do tego bulionu. No, bulion mamy tutaj już rozpuszczony. Zaraz będziemy go dodawali do sosu, do białego wina. Dolewam do niego wywaru. O, myślę, że nie będę przesadzał, tyle mi wystarczy. To później pewno wykorzystam na coś innego. I podgrzewam to aż do momentu odparowania tego wina, praktycznie do zera. Chodzi o to, żeby tylko ten smak został. Ja troszeczkę zmniejszę teraz ogień, żeby nam to tak bardzo nie wrzało. Słuchajcie, dodajemy teraz śmietanę 36. O, ona nam i zagęści, i doda fajnego koloru.
O, już tutaj dodajemy słodką paprykę. Do całości dodaję jeszcze ociupinkę masła do smaku. O, słuchajcie, do tak gotowego sosiku dodajemy pieczarki. Ja wcześniej z tych pieczarek odsączyłem wodę, bo oczywiście ta woda się zupełnie nie nadaje do tego, zepsułaby całkowicie smak. I całość podgotowujemy. Sól, pieprz do smaku znowu. No, sosik nam tu już fajnie zgęstniał. Tak jak słychać w tle, piekarnik już włączyłem. Czekam do momentu, aż podgrzeje się do około 180 stopni. I do tak nagrzanego piekarnika będę wkładał kurczaka, którego wcześniej podpiekłem. Ale to też nie na długo, na jakieś 4-5 minut, myślę, maksymalnie. No i nadeszła ta chwila, kiedy właśnie dodajemy jeden z głównych składników, chrzan tarty. Jaka ilość? Słuchajcie, ja dodaję dość sporo, bo ja lubię takie dość ostre rzeczy. Takie chrzanowe. Więc ilość tak naprawdę musicie sobie wydozować sami. Jeśli ktoś lubi ostre, no to dodaje tego więcej. Jeśli ktoś nie lubi ostrego, dodaje mniej. Ja akurat miałem taką resztkę w lodówce. Myślę, że to jak najbardziej wystarczy. I teraz po wymieszaniu tego sosu jeszcze go zagotowujemy delikatnie, podgotowujemy, żeby te wszystkie składniki się nam wymieszały. No ja pozwoliłem sobie troszeczkę posprzątać, chociaż tak jak mówiłem, żona przyjdzie z pracy, to i tak weźmiesz i będzie sprzątała przynajmniej z godzinkę, ale swoje zrobiłem, nie mam sobie nic do zarzucenia. Dobra, piekarnik nagrzany, tak jak mówiłem, daję moje podsmażone piersi dosłownie na góra 5 minut. Chodzi o to, żeby one doszły do reszty. No i gotowe. Słuchajcie, około godziny roboty, może półtorej, zależnie od tego, ile trwa pieczenie kurczaka. Mi to zajęło troszeczkę dłużej dzisiaj, bo krócej podsmażyłem na oleju, więc dłużej musiałem go piec w piekarniku. Natomiast całość ogólnie około godziny do półtorej. No i próbujemy.
Pyszny, chrzanowy smak. Daję głowę, że jest to naprawdę pyszne. Jeśli ktoś nie wierzy, a ma blisko, to zapraszam. Zdrowia. Od rana nie jadłem, żeby to zjeść. I ze smakiem. A wiem, nie wyglądam, jakbym od rana nie jadł. Do zobaczenia następnym razem.